W głębi galaktyki, gdzie światło ledwie dociera, czai się coś, co wstrząsa najtwardszymi sercami. Hrud. Te mroczne istoty urodzone z entropii wyłaniają się z cieni jak zwiastuny śmierci. Ich wydłużone, chude ciała skrywają złośliwą moc, która potrafi starzeć swoje ofiary w mgnieniu oka. Pustynne oczy Hrud błyszczą w ciemności, niczym złowieszcze światło w ciemnym lesie. Zabijanie Hrud jest przerażające. Dotykają swych ofiar, a ich ciała w okamgnieniu zaczynają się kruszyć. Ofiary starzeją się i umierają, a ich życie staje się w pełni stracone. To nie walka, to skazanie na powolne zniszczenie. Hrud nie są jedynie zabójcami, ale potworami, których bawi zamienianie życia w popiół. Kiedy zgasną światła, a cienie stają się długie, pamiętaj, aby nie dać się zwieść. Hrud mogą czaić się w każdym mroku, a ich ofiary nie mają szans na ucieczkę.